Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie 3.69. Która z liczb minus 2, 3 czwarte i 6 jest wartością funkcji h od x 3 minus wartość bezwzględna, gdzie x należy do liczb naturalnych? No to trzeba sobie to po prostu sprawdzić, tak? Ja dla Was sprawdzę powiedzmy minus 2 i 3 czwarte. Więc tak, mamy naszą funkcję h od x i tutaj ma przyjąć wartość minus 2. Po drugiej stronie mamy, że to jest wzór tej funkcji jest taki, więc porównujemy to z minus dwójką i rozwiązujemy sobie to równanie. Czyli mamy po prostu, przerzucamy sobie trójkę na drugą stronę, więc mamy minus wartość bezwzględna to się równa minus 5. Jak to sobie pomnożymy razy minus 1 obustronnie, to mamy wartość bezwzględna równa się 5. Czyli jak wiadomo, z wartości bezwzględnej mamy dwa rozwiązania, czyli nasze x1 będzie 5 lub x2 to będzie minus 5. No i tylko ta wartość należy do liczb naturalnych, jak wiecie, więc tylko ta wartość będzie spełniała to rozwiązanie. No i mamy przykład jeszcze 3/4, więc również sobie podstawiamy tutaj na takiej samej zasadzie. Więc mamy h od x to się równa 3/4. Więc mamy 3 minus wartość bezwzględna z x to się równa 3/4. Trójkę sobie przenosimy na drugą stronę, czyli będziemy mieć minus wartość bezwzględna to się równa 3/4 minus 3. Minus wartość bezwzględna to się równa minus 2 i 1/4. Mnożymy sobie to razy minus 1 ponownie i otrzymujemy, że wartość bezwzględna z x to się równa 2 i 1/4. Znowu mamy dwa rozwiązania. x1 to się równa 2 i 1/4 lub x2 to się równa minus 2 i 1/4. Ponieważ liczby naturalne to są 0, 1, 2, 3, 4, więc żadne z tych rozwiązań, ani to, ani to nie będzie rozwiązaniem naszej funkcji, ponieważ nie są to liczby naturalne.